Siema widzowie, dzisiaj robimy speedruna na mapie Space Race. Polega to na najszybszym przejściu tej mapy. Zaczynamy. Okej, tworzy się. Podejrzewam, że tak ze 2 minuty będą, bo tej mapy zbytnio nie znam. Ale dobra, co tam wyjdzie, to wyjdzie. W razie czego będzie można też pewnie to poprawić. Okej, wchodzimy na mapę. No i lecimy. Tutaj na górę skoczę. Tutaj właśnie trochę to przeszkadza, że są bardzo spowolnione ruchy na przykład. Właśnie coś takiego. Ja czekam, aż te kamienie polecą i ja skaczę. Aha, spadłem, okej. Serio, to się zrespiłem, myślałem, żeby na tej skale. Dobra, skoczę tutaj, sobie checkpointa ustawię. O nie, nie, gonią mnie, gonią mnie. Aha, spadłem. Czekaj, tu w ogóle był checkpoint? Tak, był. Aha. Okej. Fajnie. No co jest? Dobra. Jestem nubem tą mapę. Nie. Tą mapę od bardzo dawna nie grałem. Więc nie pozostała mi niestety wprawa. Aha, tu w prawo mogę, zapomniałem. Nie, nie. Okej. Okej. Tutaj już będzie za chwilę meta. Pójdę tym środkowym. A, tam jest meta. One chyba zmieniają miejsce. No i dobra. Zostawcie suba, lajka. Do zobaczenia.